Podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa ONZ Radosław Sikorski wygłosił jedno z najmocniejszych wystąpień polskiej dyplomacji ostatnich lat. Minister spraw zagranicznych nie owijał w bawełnę. Otwarcie zarzucił Rosji łamanie prawa międzynarodowego i stwarzanie realnego zagrożenia dla bezpieczeństwa w Europie. Wprost ostrzegł, że kolejne prowokacje w przestrzeni powietrznej NATO mogą spotkać się z odpowiedzią, której Moskwa się nie spodziewa. Wezwał władze na Kremlu, by nie podejmowały próby wszczynania kolejnej wojny. Propagandowe rosyjskie media skomentowały te słowa w sposób cyniczny. Do tej pory nie jest jasne, skąd wzięła się histeria polskiego ministra, pisano i kłamliwie stwierdzono, że Rosja nie naruszała i nie narusza przestrzeni powietrznej żadnego kraju. Sikorski w swoim wystąpieniu mówił językiem bez kompromisów. Stanowczo, mocno, bez typowej dla dyplomacji ostrożności. Zostaliście ostrzeżeni, grzmiał szef polskiego MSZ. I to wzbudziło kontrowersje. Część obserwatorów uważa, że taki ton był konieczny, by wysłać Rosji jasny sygnał. Polska nie da się zastraszyć, a sojusznicy w NATO mówią jednym głosem. Z drugiej strony pojawiły się głosy krytyki, że to zbyt konfrontacyjne podejście, które zamiast odstraszać, może jeszcze bardziej podgrzać atmosferę. Styl Sikorskiego różni się od typowego języka dyplomacji. Zamiast okrągłych słów wybiera dosadność i bezpośredniość. Dla jednych to dowód siły, dla innych ryzyko niepotrzebnych eskalacji. Jedno jest jednak pewne. Polska za sprawą tego wystąpienia znalazła się w centrum uwagi i pokazała, że nie ma zamiaru chować głowy w piasek wobec agresywnej polityki Kremla.